Hejka, witajcie w... Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marysia i e, w dzisiejszym vlogu pokażę Wam taki dzień mój, mniej więcej. Taki dosyć nudny, ponieważ e, jest bardzo gorąco, no i raczej o wyjściu na dwór nie ma mowy, bo byśmy się upiekli tam. E, więc dzisiaj spędzę dzień właśnie w domu, ale spróbuję go fajnie wykorzystać, zrobić e, super rzeczy. E, no i e, z góry przepraszam, jeżeli słychać e, pralkę, ale no mam pokój obok łazienki, więc takie dźwięki są niestety nieuniknione. No ale cóż, e, zaczynajmy. Chyba od teraz mój ulubiony kadr. Poza tym, że prawie mi statuetki e, na łeb ten, ale tak, to są moje statuetki. Bo jest, musiałam się pofleksować już oczywiście. Ten kwiatek wewnętrznie umiera. Jak mogliście zauważyć, zrobiłam e, porządek. Mm, Robiłam lekkie porządki, ale widzę, że zaraz muszę umyć to lustro, bo <laughs> jest w krytycznym stanie. E, ale tak, e, zrobiłam sobie takiego kucyczka z klamrą. Trochę mi nie wyszedł, ale już kij z tym. E, no i tak, przedstawię Wam zaraz moje plany na mm, ten dzień. Lustro perfekcyjnie umyte. Jak widzicie, zmieniłam sobie klamrę i muszę to odczepić, ale wyszło mi ładny kucyk, więc na razie go zostawiam. Z tej strony przynajmniej. No wydawał mi się ładny, a teraz mi się jakoś zepsuł, więc zaraz go poprawimy. Dobra, ostatecznie zmieniłam na tą czarną klamrę. Nie chcę mi się bawić z tą. Ja ją ogarnę, ale nie teraz, bo naprawdę kilkadziesiąt minut mi zajęło robienie samej takiej fryzury, która nie daje jakiegoś super efektu. A poza tym ja nigdzie dzisiaj raczej nie wychodzę, więc wyglądam jakoś kołowato, ale dobra, nieważne. Coś czuję, że podczas e, roku szkolnego to będzie najczęstszy kadr. Ale już pomijmy ten fakt. E, właśnie mm, usiadłam przy biurku, bo zamierzam zrobić tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze skarbonkę, bo mam o tą, aczkolwiek ona ma tu taką dziurę magiczną. E, no i e, ja raz potrzebowałam pieniędzy stąd, no i tą dziurę musiałam... E, no i tej dziury już nie ma, więc e, tego zapięcia tutaj. No więc e, ta skarbonka jest teraz tylko w celach ozdobnych.
E, a ja chcę sobie zrobić taką rzeczywiście skarbonkę, skarbonkę. E, no i drugą rzecz, chcę zrobić sobie taką zakładkę, taką, taką karteczkę z napisem nie wchodzić, nagrywam, e, bo no często zdarza się tak, że muszę po prostu parę y, kadrów powtarzać, bo po prostu coś mi nagle wchodzi, albo muszę to podczas montażu y, wycinać, albo zamieniać to w żart. Ale no jak dziesięć razy mi ktoś wejdzie, no to to już tak, yy, tak się robi trochę niefajnie, więc yy, właśnie często później bywa tak, że po prostu tym te, tak, tak to wycinam, że po prostu później jest właśnie duży problem i to nie wygląda jakoś super fajnie, tak niefajnie się ogląda, więc, yy, więc tutaj chcę to zrobić. Mam nadzieję, że to podziała. No i cóż, e, podłączyłam telefon do ładowania, bo <laughs> już mi się rozładowuje. E, ale tak, to jest moje plany na teraz, a wy będziecie to po prostu oglądać, jak ja to robię. A więc zacznijmy sobie od tej wizytówki, bo jest mniejsza do zrobienia. Dobra, skończyłam, już Wam pokazuję, jak on się prezentuje. A więc e, pierwsza strona, nie wchodzić, nagrywam i tu zasady dla domowników, super. A z drugiej zapraszam Marysia. E, więc tak to się prezentuje, postaram się to jakoś ładnie przykleić też na drzwi. No i cóż, spokojnie. Dobra, znalazłam takie pudełeczko e, z zakrywką. E, podoba mi się i myślę, że będzie fajny, tylko muszę je ładnie ozdobić. Znalazłam drugie pudełko z takimi pierdółkami różnymi, które mi się bardzo przydadzą. Ale teraz lecimy sobie z nim, e, robimy je i ozdabiamy ładnie.
A więc ostatecznie prezentuje się to w ten sposób. E, w kamerze nie wygląda jakoś super, ale na żywo naprawdę jest dosyć ładne, więc teraz wrzucamy tu pieniążki oczywiście. Właśnie pieniążki. Mnie strasznie irytuje to słowo pieniążki. Eee, pieniążki, jakoś tak, no pieniążki. Nie, po prostu irytuje mnie to strasznie. Strasznie mnie to irytuje. Strasznie, okropnie. Ale i tak tak mówię. Minęło już trochę czasu, mamy godzinę piętnastą e, i ja tak naprawdę nie mam co robić e, już i zaczynam się nudzić, a tego nie lubimy, więc idę, więc chyba sobie teraz poczytam i poszydełkuję w tym samym czasie, albo wiem, włączę sobie coś na YouTubie i będę szydełkowała. To jest bardzo dobry plan, jestem mądra, big brain normalnie i tak. W takim razie nie nagram wam tego. No cóż. Trudno. Nie, żartuję, zaraz wam nagram. Później dopiero jazda.
Witajcie w czwartek. E, miałby, ja mówiłam, że to będzie jednodniowy vlog, ale jednak materiału miałam dosyć mało, więc przedłużamy go o jeszcze jeden albo dwa dni. Nie wiem, jak to dokładnie wyjdzie. Mm. No cóż, mamy czwartek. Ja właśnie się naszykowałam, bo dzisiaj jadę do babci, ale drugiej. Mm. E, I w sumie nie wiem do końca, co jeszcze mam Wam powiedzieć, bo tak naprawdę nic się przez ten czas nie działo takiego specjalnego. E, wczoraj dodałam filmik e, na YouTube'a. Nie wiem, jak mi się przyjął, bo jeszcze dzisiaj na niego nie zaglądałam. Ale no myślę, że tak z dziesięć wyświetleń to on ma. Trochę to jest właśnie taka... Wiem, że moje vlogi może, że nie są jakieś super profesjonalne i w ogóle, ale no jednak trochę to jest e, demotywujące, jak się patrzy, że taki filmik, co po prostu się nad nim w ogóle nie starasz, dodajesz Żeby dodać, e, zdobywa po dwa tysiące czy tysiąc wyświetleń, a taki filmik, co po prostu rzeczywiście wkładasz w niego masę serca, no to nie przyjmuje się aż tak dobrze. E, ale ja nie skończę z tymi dłuższymi filmami, zwłaszcza z vlogami, bo e, to jest... Ja po prostu kocham to robić, kocham e, vlog, właśnie robić taki content i to jest mój e, ulubiony tak naprawdę. Z tego wszystkiego, co robię, to właśnie e, te vlogi są dla mnie e, najprzyjemniejszymi, więc nie będę też z nich rezygnować, bo słabo się przyjmują. E, wreszcie nas, mam wielką nadzieję, że wreszcie nastąpi taki filmik, który po prostu pójdzie w dużego virala, virala, coś takiego i po prostu wtedy może zrobi się większe zainteresowanie moimi filmami. Mam nadzieję, że kiedyś to nastąpi. Eee, stawiam, że to będzie jakaś rutyna, bo ja większość osób, które też oglądam, e, takich, które vlogują, to właśnie ja je poznałam dzięki rutynom, e, więc myślę, że to tak spowodowało, że właśnie po prostu e, ludzie klikają w ten dany odcinek. Witajcie wieczorem. E, mamy mniej więcej godzinę dziewiętnastą, dwudziestą, coś takiego. Ja właśnie wróciłam od babci. E, byłam na działce, e, trochę tam długo byliśmy, ale idealnie zdążyliśmy przed deszczem, bo naprawdę dzisiaj padało. E, I w sumie chciałabym Wam coś pokazać. Chciałabym Wam e, pokazać króliczka, on jeszcze nie jest skończony, ale właśnie zrobiłam go sama na szydełku. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Tutaj ma ten i tu ma łapeczki. Nie ma jeszcze właśnie tylnych ani e, ogonka, no i oczu <laughs> nie ma. Nie wiem, jak oczy zrobię, ale dobra. Jest to właśnie mój pierwszy taki pluszaczek, który w ogóle zrobiłam. Więc jestem naprawdę z siebie dumna, bo no rzeczywiście kosztowało mnie to dużo y, czasu, ale no efekt jest, myślę, że zadowalający jak na pierwszy raz, więc bardzo fajnie, no, no i oczywiście będzie mi bardzo już przypominał to, że to jednak był pierwszy pluszak, jaki zrobiłam. E, mam nadzieję, że też będę robiła dalej i nie skończy się na tym, że zrobię jednego i później mi się już <laughs> odechce. E, mam nadzieję, że tak nie będzie. Ten kadr wydaje mi się jakiś ładniejszy, e, ale tak, e, specjalnie go przeniosłam tutaj e, Telefon, kamerę, okej. Okay. Przyniosłam, żeby powiedzieć Wam właśnie, że w Biedronce są już rzeczy do szkoły, jeżeli ktoś jeszcze nie zobaczył, to właśnie są już rzeczy do szkoły e, i ja już coś możliwe, że kupię, bo jak już w Biedronce zaczynają się te rzeczy do szkoły, to ja już mam takie, że chcę do niej wracać. Ale z drugiej strony, jak sobie pomyślę o tym, że spędzę tam na, przez następne dziesięć miesięcy, o matko. Właśnie to sobie uświadomiłam i sorry, jeżeli będzie słyszeć ski, słychać Skica, który nie wiem, co on robi. Ja nie wiem, co on odwala, ale pomińmy ten fakt. E, ja, i wracając, to ja właśnie mm, nie mogę po prostu, z jednej strony nie mogę się doczekać, zwłaszcza tego momentu, kiedy ja będę mogła robić strony tytułowe, kiedy ja będę mogła użyć nowych jakichś brushpenów, pisaków, no. To jest ulubiona moja rzecz, czyli przybory szkolne, bo właśnie one po prostu, no kocham i jakby trochę mi brakuje robienia tych wszystkich notatek i w ogóle, bo to mnie po prostu tak motywuje czasem do nauki, plus pomaga w tej nauce, no i jest przyjemne. Chociaż no to jest najprzyjemniejsza część nauki, a są gorsze momenty nauki, lepsze. E, ale nie gadajmy teraz o tym. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o moim bałaganie, bo mam za dużo materiałów. Za dużo mam materiałów na filmy, bo ogólnie materiału na dłuższe filmy mam chyba sześć czy siedem odcinków w zapasie, nie? Więc to jest bardzo, bardzo dużo. E, a jeszcze jak wyjeżdżam, no to zamierzam też mieć, też robić te y, filmiki. Na pewno chciałabym takiego dłuższego jednego, gdzie będzie przez cały wyjazd, tylko on będzie taki długi, albo przez połówkę wyjazdu, wtedy codziennie nagrywać po połowie. I parę takich po prostu, że z jednego dnia, gdzie będziemy robić coś ciekawszego. Myślę, że to by było spoko. E, mm, też nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo jedziemy nad morze, a jedziemy z psiakami naszymi. Oczywiście nasze psiaki, jako są członkowie rodziny, honorowi członkowie rodziny, no to one, wiadomo, jadą z nami, ale podróż z psami po prostu, zwłaszcza z naszymi, gdzie Skiciu po prostu bardzo nie lubi jazdy samochodem, a to jest długa jazda samochodem, bo jedziemy samochodem oczywiście, no to y, on bardzo tego nie lubi, źle znosi jazdę Więc po prostu no, nie będzie to łatwe, plus jeszcze później, jak już będziemy e, nad morzem, to problem jest taki, że Fistusia kocha wodę. Ona kocha wodę, ona po prostu leci do tej wody, ona chce się chlapać, chce się bawić, no fal się trochę boi, bo ogólnie Sunia, moja kochana, się po prostu boi dźwięków różnych, no a fale wydają jakieś tam dźwięki, plus się poruszają, co jest trochę dziwne dla psa, eee, w rozumieniu psa. Mm, I ona kocha wodę, ale tak to to kocha wodę. A Skicu, woda to jest jego najgorszy wróg. On nienawidzi wody i on się nie przemoże. Nie mówi się tak, ale dobra. E, żeby wejść do tej wody, po prostu jak tylko zamoczy łapkę, to już od razu ucieka. I tu jest konflikt e, w tym. Ale damy radę, jakoś będziemy musieli. <laughs> Nie ma innej opcji. E, no i tak, boję się też, że się nie wyrobię i co w ogóle będzie z moim daily przez te dwa tygodnie, do dwa tygodnie wyjazdu, więc nie wiem, co wtedy będzie z tym daily. W ogóle pomysł, pomysł z nim był dosyć głupi, ale już pomijmy ten fakt. Mi się podoba już tylko dzisiaj dwóch subskrybentów mi przybyło, więc dziękuję tym dwóm osóbkom, które postanowiły mnie zasubskrybować. Mam, witam Was na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się e, mój kontakt spodoba i zostaniecie e, ze mną najdłużej. E, no i tak, mm, trochę się rozgadałam, gadam już prawie pięć minut, ale po prostu teraz mam motywację do nagrywania. I jak ja mam motywację do nagrywania, to ja przez jeden dzień mogę nagrać po prostu super vloga. Ale jak ja nie mam motywacji do nagrywania, to po prostu wychodzi na to, że nagrywam pięćminutowego vloga. Czyli tyle, ile trwa ta moja gadka, którą i tak pewnie podczas montażu będę musiała trochę poucinać, bo to już będzie nudne, ale pomijmy ten fakt, pomijmy ten piękny fakt. Yy, kocham mówić, pomijmy ten piękny fakt, ko- pomijmy ten fakt. W ogóle zauważyłam, że ja często jak nagrywam, powtarzam pewne słowa, czyli ogólnie, w sumie, e, pomijmy ten fakt, po prostu takie zwroty, które po prostu tak trochę mnie, po prostu, które e, mnie tak trochę definiują. S- y, może nie definiują, ale po prostu są, po prostu właśnie, y, są takimi dla mnie rozpoznawanymi, roz, coś takiego, e, po prostu e, rozpo, po prostu będę się starała zmieniać to, e, te słownictwo, żeby było bogatsze, <laughs> bo to rzeczywiście robi się po pewnym czasie nudne, e, ale tak, właśnie, ale tak. sześć minut. Mm, dobra, streszczam się. E, więc muszę znaleźć inne słowo niż po prostu.
Nieważne. E, postaram się to słownictwo bardziej ubogacić, ale ja mam takie okresy, w którym po prostu jakie, jakieś słowa często mówię. Był okres, gdzie cię często mówiłam ogólnie, e, zwłaszcza pisałam. Jak pisałam, to zawsze ogólnie zaczynałam. To było zbędne, ale pomijmy ten fakt. Tak. E, ale też e, często było na przykład szczerze, że ja po prostu każde słowo, każde zdanie zaczynałam od szczerze, to coś tam, coś tam, no. Tak, yy, ale mam takie okresy, w których mówię, więc teraz te zwroty często mówię, a za miesiąc będę mówiła, nie wiem, super czy coś cały czas, więc to mi się zmienia mm, często, często mi się to zmienia, ale no to też dobrze, mam okresy, w których często coś mówię, a później nie mówię tego prawie wcale. Ale no jak się jednak mówi, to jednak się trochę powtarza te słowa. I tak pewnie tego nie wstawię do filmiku, bo yy, już mam osiem minut gadki. No kto będzie oglądał osiem minut gadki? No nieważne. E, o, widzicie? Powiedziałam teraz nieważne, a nie pomijmy w ten fakt. Widzicie? E, więc tak, e, dla, ja wtedy często nie powtarzam słów. A te, a jak po prostu tak gadam, żeby mówić, to tak często powtarzam jakieś dane zwr- zwroty, czy nawet zdania, że nie rozumiem siebie. Po prostu siebie nie rozumiem, ale okej. Ale ten kadr jest śliczny, naprawdę. Po prostu ja sobie siedzę na pufie, nie? E, gadam do Was. Jeszcze później znikną mi pewnie tam parę rzeczy, muszę w ogóle biurko umyć, ale dobra, nieważne. E, I po prostu wtedy będzie to tak super ładnie. No i tak mnie korci, żeby kupić jakiś tam rzecz z Biedronki, że no <laughs> chyba coś kupię już. Chyba. Chyba. Witajcie w poniedziałek. Ja w sumie już e, tym kadrem będę zakończała tego vloga. Mam nadzieję, że on wyszedł, że Wam się podobał. Wpadajcie na mojego TikToka i Pinteresta. Mm, no i cóż, do następnego odcinka. Pa!